Witam wszystkich na kanale Paweł Węglarz. Dzisiaj powiemy sobie o kardarynie, jak działa, jakie są z reguły dawkowania i ogólnie z czym to można łączyć. Zapraszam. Zanim zaczniemy, zostaw suba, lajka i lecimy z tematem. Kardaryna działa przez aktywację receptorów P P A R, co prowadzi do zmian w ekspresji genów związanych z metabolizmem energetycznym. Ta aktywacja skutkuje zwiększeniem pozyskiwania energii z tkanki tłuszczowej, co jest świetnym rozwiązaniem, jeżeli zależy Ci na estetycznej sylwetce. Kardaryna dodatkowo świetnie wpływa, jeżeli chodzi o wydolność, także jeżeli jesteś sportowcem, który uprawia ultramaratony, biega, skacze, no w ogóle coś, co wiąże się z wytrzymałością, to jest to naprawdę game changer. Kardaryna jest ogólnie znana z tego, że jest środkiem typowo na wytrzymałość, jednak w tym materiale omówimy sobie bardziej wpływ na kształtowanie sylwetki. W dużym skrócie, poprzez utlenianie kwasów tłuszczowych i wykorzystywanie ich jako energii, dużo łatwiej jest nam spalać tkankę tłuszczową. Oczywiście deficyt energetyczny będzie tutaj potrzebny tak czy siak, ponieważ kardarynę stosujemy również w okresie masowym, jednak podczas redukcji ten etap może przychodzić dużo szybciej aniżeli bez kardaryny. Kardaryna nie wpływa negatywnie na masę mięśniową, przez co używając jej na redukcji nie stracimy więcej masy mięśniowej, jak to się może wielu wydawać. Dawkowanie kardaryny jest bardzo indywidualne i zależne jest od tego, jaką mamy aktualnie potrzebę. W okresie redukcji tkanki tłuszczowej spotykam się często z dawkowaniem dwadzieścia, a nawet trzydzieści miligramów dziennie i ta dawka jest tak naprawdę stosowana przez cały okres redukcji, od samego początku do końca. W okresie masowym sportowcy używają mniej tej kardaryny i nieraz to jest nawet tylko dziesięć miligramów i to ma na celu poprawę chociażby wrażliwości insulinowej i pozytywnego wpływu na układ krwionośny, ale o tym zaraz. Kardaryna ma długi okres półtrwania, także tutaj, jeżeli chodzi o dawkowanie, wybrałbym opcję raz dziennie, czyli nawet rano po przebudzeniu wrzuciłbym sobie jedną dawkę całościową, czy to będzie dwadzieścia, trzydzieści miligramów czy dziesięć, to wziąłbym je po prostu rano i działanie kardaryny będzie tak naprawdę cały czas na tym samym poziomie. Nie musimy się martwić o to, że o, zaraz będzie kolejna dawka i trzeba o tym pamiętać, jak w przypadku innych substancji typu na przykład orali. Kardaryna ma również pozytywny wpływ na układ krwionośny, co nie jest tak potrzebne w okresie redukcyjnym jak w okresie masowym, gdzie jeszcze ktoś jest na cyklu i podaje sterydy w zawyżonych dawkach suprafizjologicznych. Kardaryna może zwiększać produkcję tlenku azotu, co prowadzi do lepszego przepływu krwi i do rozszerzenia naczyń krwionośnych. Lepszy przepływ krwi to nie tylko lepsze zdrowie, ale też oznacza to większe dostarczanie tlenu i składników odżywczych do mięśni, co jest kluczowe w okresie masowym. To wszystko tak naprawdę, mimo że jest to mały element całej układanki, może powodować, że nasza regeneracja będzie zachodzić szybciej. Kardaryna również ma zdolność do poprawy profilu lipidowego, czyli nasz cholesterol poprawia się, nasz H D L jest wyżej, co ma kluczowe znaczenie podczas stosowania środków dopingujących, szczególnie tych, które w mocnym stopniu obniżają nasz poziom H D L, wpływają negatywnie na cholesterol i to może rodzić po prostu w przyszłości jakąś zmianę miażdżycową, czego nie chcemy. W takim wypadku sportowcy kardarynę na masie używają jako profilaktyki do omegi trzy koenzymu Q dziesięć, co pozwala utrzymać cholesterol na dobrym poziomie, lepiej dostarczać składniki odżywcze do mięśni i zamortyzować pewne skutki uboczne sterydów, które można zamortyzować. Kardaryna a okres masowy. Warto wziąć pod uwagę fakt, że jeżeli jesteśmy w okresie masowym, jeżeli mamy nadwyżkę kaloryczną, Nasz poziom cukru lubi iść troszeczkę do góry, szczególnie jeżeli stosujemy hormon wzrostu lub peptydy, które podnoszą ten hormon wzrostu, czy chociażby M K sześć siedem siedem, to już kij z tym cholesterolem, ale ten poziom cukru będzie szedł do góry i wtedy należy dbać o to, aby ten cukier był w normie. Oczywiście nie chodzi tutaj o to, aby mieć jak najlepiej wynik cukru najniżej jak się tylko da, tylko chodzi o to, żeby nie przekraczał pewnej bariery i to jest indywidualne, zależnie od człowieka, zależnie od miesiąca, okresu masowego, w którym jest, ale kardaryna wtedy może ten cukier regulować, szczególnie gdy właśnie leci ten hormon i możemy wtedy dłużej przebyć okres masowy, przez to zbudujemy więcej masy mięśniowej. Kardaryna a redukcja. Jeżeli chodzi o kardarynę a redukcję, to tutaj poza lepszym wykorzystywaniem kwasów tłuszczowych jako energii możemy zaliczyć również to, że nasze cardio będzie lepsze, będziemy bardziej wytrzymali, przez to będziemy spalać więcej kalorii i to wszystko tak naprawdę sprowadzi się do tego, że szybciej spalimy tkankę tłuszczową, niż byśmy zrobili to bez kardaryny. No i to, co wcześniej mówiłem, lepsze dostarczanie składników odżywczych do mięśni równa się lepsza regeneracja i ogólne lepsze funkcjonowanie na co dzień. Jak długo sportowcy stosują kardarynę? Ogólnie ile osób, tyle tak naprawdę opinii, jednak z tym, co się najczęściej spotykam, jest to nawet stosowanie całoroczne i jeżeli mamy jakieś treningi mocniejsze, czy nawet przygotowanie do zawodów, ta kardaryna leci w dawce dwadzieścia do trzydziestu miligramów bez względu na to, czy to jest redukcja, czy masa, a jeżeli mamy jakiś deload, roztrenowanie, przerwę, wtedy kardaryna jest odstawiana całkowicie na okres miesiąca lub dwóch, lub dawka jest minimalizowana do na przykład dziesięciu miligramów, aby dalej mieć te benefity z utrzymania prawidłowego cholesterolu i ogólnie utrzymania glikemii. Moim zdaniem stosowanie kardaryny w dawce dwadzieścia miligramów dziennie przez załóżmy okres czterech miesięcy jest naprawdę tutaj optymalne i możemy zauważyć bardzo dużo benefitów, które po prostu będą no, skutecznie działać, jeżeli chodzi o nasz zapragniony cel, czy to jest budowa masy mięśniowej, czy redukcja, czy chociażby no, bieganie, pływanie, zależnie co tam trenujesz. Co do skutków ubocznych kardaryny, bardzo dużo osób w ostatnim czasie mówi, że kardaryna może powodować nowotwory, bo pewne badanie wyczytali na internecie. Prawda jednak jest taka, że jeżeli chodzi o kardarynę, to znajdziemy dwa badania, zarówno takie, które pokazuje, że powoduje nowotwory i jest to badanie, gdzie podawano szczurom bardzo duże dawki kardaryny, to byśmy musieli chyba jeść dziennie po kilka opakowań, ale jest też drugie badanie, które pokazuje, że kardaryna działa antynowotworowo. I co tutaj wybrać? Myślę, że zdrowy rozsądek. Nikt z nas tak naprawdę nie chce jeść kardaryny pudełkami dziennie, bo też mało kogo z nas by było na to stać, ale tak naprawdę warto, abyście poczytali sami te badania i sami wyciągnęli wnioski. Osobiście żadnych skutków ubocznych z tytułu stosowania kardaryny nie zauważyłem i nieraz przetyka się coś takiego, że jeżeli ktoś ma bardzo niski poziom cukru we krwi, to duże dawki kardaryny mogą go obniżyć jeszcze niżej, natomiast nigdy to nie będzie działanie takie jak insulina, że będzie to po prostu niebezpieczne. Jednak osoby, które mają hipoglikemię, to ja bym się tutaj zastanowił i na pewno zaczynał zawsze od najmniejszej możliwej dawki i po prostu obserwował, co się dzieje. Często pytacie też mnie o połączenia z kardaryną, co warto połączyć, co na masie, co na redukcji. Kardaryna jest takim środkiem, który tak naprawdę może być połączony dosłownie ze wszystkim, ponieważ na redukcji, czy to chodzi o zablokowanie apetytu w postaci środka typu acetyl G L P, Czy to chodzi o fragment hormonu wzrostu, johimbinę czy kardarynę, tak naprawdę wszelkie tutaj połączenia są możliwe i tak naprawdę są to częste połączenia. W okresie masowym wiadomo, tutaj będą inne środki, czy to M K sześć siedem siedem, czy jakieś anaboliki, jednak kardaryna tak naprawdę wpasowuje się w kanon każdego połączenia. Po kardarynie oczywiście nie trzeba robić odbloku. Kardaryna występuje w tabletkach lub w kroplach, ogólnie są dwie formy, nie różnią się praktycznie niczym, tylko po prostu formą podania, jak tobie lepiej, taką po prostu wybierasz. Jednak ja osobiście wolę tabletki. Z kodem Hero dziesięć macie dziesięć procent zniżki na wszystkie peptydy do badań marki Hero Pharm i mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o jakim środku jeszcze nagrać lub w ogóle cokolwiek innego, a ja to po prostu zrobię, jeżeli będzie wystarczająco lajków, to będzie duża motywacja, więc jeszcze raz dziękuję za oglądnięcie materiału, pozdrawiam serdecznie i koniecznie zostawcie subskrypcję.